Jezu! Co to było? Pamiętaj, że subskrybując mój kanał wraz z dzwoneczkiem, łapkując moje materiały oraz zostawiając komentarz, pomagasz mi w ten sposób rozwinąć mój kanał, także z góry dziękuję i lecimy z odcinkiem. Z racji tego, iż mamy prawie godzinę dwudziestą trzecią, jest to idealny czas na nagranie Outlasta dwa, także zapraszam Was już do oglądania. Okej, kochani, tak więc witam Was w kolejnym odcinku, oczywiście z Outlasta dwa na moim kanale. Mam nadzieję, że oczywiście nie zabijecie mnie za to, że troszeczkę poszedłem za daleko, ponieważ zapomniałem włączyć nagrywania i totalnie nie wiem, gdzie teraz jestem, co ja muszę zrobić. No spierdzieliłem z tym, że nie udało mi się tego włączyć, nagrywania. Troszeczkę żałuję, aczkolwiek... Oj, co to? Ej, słyszycie to? Tam coś jęczy. Dobra, okej, nieważne. Oczywiście, kochani, pamiętajcie standardowo, że jeżeli Outlast dwa wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz udostępnijcie film znajomym.
Okay, it's not that far.
W ten sposób pomagacie mi rozwinąć mój kanał.
This isn't so bad.
Oj, czekajcie, bo ja dawno w tą grę nie grałem i totalnie nie pamiętam, jak się tym sterowało.
What in...
Dobra.
Shit!
D. No i spadnę, spadnę. Dobra, niestety spadłem. I zobaczymy, gdzie my się teraz w ogóle obudzimy. Czy na dole, czy znowu w jakiejś szkole, nie daj Boże. Ponieważ nie chcę przechodzić tej szkoły. I mam nadzieję, że tej szkoły już nie będzie. Zdecydowanie, to jest chyba najgorsze miejsce, jakie może być do przechodzenia. Czekajcie, bo coś tam się dzieje. Nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem. Nie mogę za bardzo ruszać myszką. Tam jest chyba moja kamera nade mną. Ten niebieski ekranik. Dobra, nie wiem. O, coś chodzi. Co się stało? Co to było? Dobra, nie wiem, gdzie ja jestem. Co to jest?
Sorry.
Czemu to jest to jakieś dziecko na...
He's done. Not words true.
What the fuck? Jakieś dziecko ujeżdża starszego faceta, co jest?
Upon us.
To było modne w filmach z dziesięć lat temu, ale nie teraz. Nie w dzisiejszych czasach. Kiedy ja nagrałem Outlasta dwa. Halo. Dobra, żeby zejść niżej. Co jest? Efekty dźwiękowe w tej grze są naprawdę kozackie. Wiem, że się powtarzam z każdym odcinkiem, że ta gra jest wyśmienita, ale tak jest, naprawdę. Kochani, jeżeli ktoś z was nie grał w Outlasta dwa, serdecznie mu go polecam.
Guess I'm taking the long way.
W ogóle co ja muszę zrobić?
I can still find my way to the mine.
Znowu znaleźć tą drogę do kopalni, tak jak w poprzednich odcinkach. Aha, okej. No dobra, to idziemy przed siebie. Będę oszczędzał oczywiście te baterie, ale też chcę, żebyście coś widzieli na tych nagraniach, więc w niektórych momentach po prostu będę musiał jej używać. I tam coś jęczy.
Kartka. I bateria. Dobra, bateria. Kartka mnie nie interesuje za bardzo. Dobra, ja biegnę przed siebie, bo nienawidzę tych dźwięków, bo nie wiem, czy coś wyjdzie za mną, czy nie. Dobra. Jest dobrze. Na razie jest dobrze. Idziemy cały czas przed siebie. Co jest? Okej, dobra. Oj. Co jest? A ja się muszę położyć. Jezu! Zaczyna się po prostu. A ile już nagrywam? Trzy minuty. Trzy minuty nagrania i pierwszy raz się tak wystraszyłem. Dobra. Okej, to jest całkiem normalne, to jest tylko gra. Idź cały czas, chłopie, przed siebie, nie zatrzymuj się. Idź. Bądź twardy. Bądź mężczyzną. Co jest? Jakieś nagranie. Sickness here.
Fuck.
Good blades.
There's gotta be some other way around.
Okej. Boże, nie. To jest chore. Dobra, idę tam na dół. Mam tylko nadzieję, że się nie zabiję o coś. Ponieważ z moim szczęściem ja zawsze na coś spadnę. Dobra, kolejna kartka. Nie chce mi się tego czytać. Idę cały czas przed siebie. Wcale się nie boję. Ej, tam coś chodzi. Tam coś chodzi. Co jest? On mnie zabije? Idziemy? Idziemy chyba. Kurwa, oni się myją. Dobra, biegnę. Ja pierdolę. Debile. Ła! Jezus Maria, no! Ile można? Co chwilę te pieprzone jumpscary, no. Z jakie mam ciarki na rękach. Dobra, ja biegnę przed siebie, zaraz mi się skończy bateria. Kolejny jakiś, no! Co jest, D? Jezus Maria! Kuźwa, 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 dobra, to jest tylko gra, Michciu, to jest tylko gra, nie wiem gdzie ja idę, ale tam idę. Dobra, na spokojnie, on, on mnie tu nie znajdzie. Nie wiem gdzie ja jestem, co jest, po co ja tu wlazłem? A to ja tu mogę wejść? Mogę. A tu nic nie ma, oprócz bandażu i karteczki. Dobra, wymyjmy sobie tą baterię. I możemy przejść dalej. Dobra, ja od razu biegnę na prawo, bo tam był ten typ i on mi blokował tą drogę. Od razu przed ciebie, przed ciebie, Michaś. Nie łap mnie za nogę znowu. Dobra, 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 dobra. Idę na lewo, idę na lewo. Nie wiem, co to? Gdzieś wylazłem. O kurwa.
Worthy of death. Only do
Jebańcu ty. Zamknij to. Jezu. Dobra, poczekajcie. Tu jest kartka znowu. Oczywiście dla osób, które chcą to czytać, zapomniałem o tym. Yy, I bateria. Najważniejsza rzecz. Bo w jedynce tych baterii mi trochę brakowało. Dobra, nie wiem gdzie ja idę.
Jezu! Jak się przestraszyłem! Jak ta szyba jebła. Dobra, nie wiem. Co wy robicie, ludzie? Co jest, co jest, co jest, co jest? Proszę was, proszę was, uspokójcie się! No kolejny, no! Czemu? Czemu? Boże. Dlaczego wy mi to robicie? Dajcie mi nagrać ten odcinek. Nie, nie zabijając mnie. Proszę was. Gdzie ja mam iść? Dobra, jest jakieś wejście. Coś do mnie strzela! Dobra, nie wiem, idę, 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 idę. Boże. Dobra. Na razie jest chyba wszystko spoko, już mnie nic nie złapie. Jezu! No ile można, no i spadnę gdzieś, no. Co jest? Boże. Ta gra jest chora. siedem minut nagrania. A tu jest coraz gorzej. Dobra, daj mi te okulary. Jakieś bateryjki, coś? Tu ktoś sobie chrapie. Ja pierdolę. Będzie do miniaturki. Ej! Nie, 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 nie. Co to jest? Co to jest? Co to do mnie strzela? Dobra, wiecie co? On strzeli, ja biegnę. Teraz, teraz, teraz. Nie traf mnie, nie traf mnie, no. Dlaczego ja nie mogę przebiec przez niego? I gnój mały jakiś, no. Rura! Rura! Szybko! Dobra, długo to cięcie nie trwało, ponieważ trwało to dosłownie minutę. Nie wiem, biegnę przed ciebie, biegnę przed ciebie. Nie wiem, co jest! S! Dobra, giń! Giń ty śmieciu! Co jest? Coś mnie obróciło. Szybciej, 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 szybciej! Dajcie save'a, bo zginę! Nie wiem, gdzie ja biegnę nawet. Co jest? Co to jest, kurwa? Tu, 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 proszę, proszę, proszę! No idź! Nie! Znowu on! Dobra, ja się najpierw wyleczę. Uspokójmy się, to jest tylko gra. To jest tylko pieprzona szkoła. Wychodzimy.
This way, Blake.
Nie rób mi tego, dziewczyno. Co to, dzwonek?
We're not alone here.
Ja pierdolę. Co jest? Co to gra? Wejdź w interakcję. O Jezu. O. Jezu, myślałem, że coś stoi za mną. Ta gra jest nienormalna. Dobra, po cichu, po cichu. Tu się drzwi jakieś otwierają. Co jest? Drzwi? Kibel. O. Tu jest sracz otwarty.
Ja pierdolę. Nie, ja się boję. Kurwa. Ja się naprawdę boję, muszę to pogłosić. Żeby się bać bardziej. Co jest? Ja pierdolę!
The fuck?
Dziecko tam stoi, no!
Don't go.
Dlaczego ty mi to kurwa zrobiłaś? A gdzie ja jestem? Ja pierdolę! Co jest? Co to kurwa jest? Dobra, nie wiem, biegnę za tym, kurwa, boję się. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Oh. Co to kurwa jest? Ludzie. Jakieś halucynacje, kurwa? Otwórz. Zamknięte jest, to, to chuj to jest, otwórz. Co to jest? Ja kurwa grę oszukałem? Tam kurwa nic nie ma. Dobra, nie wiem. Kurwa! Co się dzieje? Kurwa, no wejdę jeszcze raz do tego kibla. No kurwa, tu nic nie ma, no. To mnie gdzieś prowadzi? Pierdolę, no. To? Otwarte. O i bandażyk, a to kubeczek, dobra. Pierdolę, zdjęcia tych księży są jakieś kurwa creepy. Gdzie ja żem polazł? Gdzie ja wylazłem? Kurwa, te drzwi się za mną zamknęły. Wchodź, kurwa, do sali. Kartka jakaś, kartka. Co to jest? O kurwa, wisielec. Nie chcę tego widzieć, oglądać to. To złe są rzeczy. Kurwa, no. Przecież ja tam byłem przed chwilą. Zamknięte. Pierdolę. No gdzie ja mam iść, kurwa? Otwórz to. Nie mrugaj mi tym obrazem! Ej, no bez kitu ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Serio. Ta gra jest tak zjebana. Pierdolę, się boję. Ej! Dobra, idę tam, idę tam. Co idzie? Co? Co? Kurwa, serio? Okej. Boję się teraz pić, bo jak mi coś wyskoczy, to znając mnie, zaleję klawiaturę! Puśćcie mnie, kurwa!
No! No!
Dobra, kochani, z racji tego, iż ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał też mega jakoś długo, dlatego postanowiłem wyciąć tą cutscenkę, bo trochę ona trwała. W skrócie, zajebali mi kamerę, przywiesili mnie do krzyża. Przywiesili, znaczy powiesili mnie na krzyżu. I nie mam kamery. Muszę ją odzyskać. Nie wiem, co się teraz wydarzy. Boże, jakie ja mam ręce, fu. Dobra. Have Mario z Habemus Papem, idziemy. Idziemy. Dobra, już. Czemu ja się tak giboczę na boki, no? Krwawisz, potrzebujesz bandaży, super, że tych bandaży potrzebuję, tylko mi dajcie ten bandaż, no co jest? Boże święty. Dobra. Nic nie widzę, nie wiem, czy coś tam chodzi, ale tam idę, tam chyba coś stoi tu, jak jest to, o, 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 o. Ja, no to zajebiście, krwawię, nie mam bandaży i muszę jakoś uciec. Nie wiem, jak to zrobić, ale okej. Dobra. Zasada prawej ręki, jak to są dwa wyjścia, lewo, prawo, to ja pójdę oczywiście w prawo, ponieważ tak mi nakazuje moja myśl. Ale bandaż by mi się przydał. O, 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 dobra, nie widzicie mnie. Nie, nie pomożesz mi, spierdo... Dalej ode mnie, dobra. Wiąż to. Fu, nie musieliście mi tego pokazać, naprawdę. Mało mnie to interesowało.
Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
Boże święty, to jest chore. Dobra, wiąż te ręce. Wiąż tę drugą rękę szybciej. Dobra, nie wiem, czy coś mnie będzie gonić, czy nie. Co ja mam w ogóle zrobić? Muszę na pewno znaleźć kamerę, kurde, bo to by było najpotrzebniejsze teraz. Dobra, tu... Póki oni mnie, kurwa... Kurwa, ty kutafonie! O kurwa, o kurwa! Nic ci, kurwa, nie zmyję! Zostaw mnie! O kurwa, idą. Dobra, leż, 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 idźcie, idźcie stąd, ludzie, no! Kurwa mać. Kurwa mać. O kurwa. Dobra, pies cię jebał. Ciebie też. Nie wiem. I się nie dowiem. Co jest, kurwa, co jest? Co jest? A ty? Coś... Dobra. Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja mam iść, nic nie widzę. Gorsze jest to, że nawet monitor mi nie chce pomóc. Dobra, nie wiem, idę tu. Kurwa, tam był bandaż. Dobra, w dupie z tym bandażem. O, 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 dobra, gdzieś wszedłem. Nie wiem gdzie, ale tam pójdę. Ta krew zawsze pomaga. Ja już po prostu boję się.
podnosić na tym. A raczej podciągać. Co jest? Chodzi tu coś? Ja coś słyszę w prawej słuchawce i się kurwa nie pomyliłem. Po prostu się nie pomyliłem. Jezu, jakie ja mam ciarki. Już nawet nie chodzi o to, że jest mi zimno. O kurwa, oni świecą tam na mnie. Dobra. Oni są na dole. Okej. Okay. Ja mam tam zejść? No to hop. Dobra, musiałem tu... Jest zapisywanie, dobra. A co się dzieje teraz? Tu coś chodzi? Kurwa, jakieś drzwi się otworzyły. O kurwa, o kurde. A i teraz pytanie, czy biec tam? Dobra, biegnę tam. Albo nie. Rozegram to kurde po cichu bardzo. Tutaj, o kurwa, ten tu leży, dobra. Idź, idź mi z tą kamerą, debilu. Co on kurwa świeci? O dobra, on tutaj se patroluje teren. Nie wiem, gdzie mam przejść. Może za niego właśnie ja muszę się przedostać. Gdzie on stoi, debil? Nie wiem, idę. Mam kolejny bandaż, dobra, podnoszę go. A ty coś... Kurde. Ty coś mi powiesz? Nic. Tu coś gdzieś jest? Bo też tu nic nie widzę. Chyba nie, dobra. Czyli ja po prostu tego dzbana muszę ominąć, najprościej mówiąc. A tu mogę przejść? Mogę. I znalazłem baterię. Fajnie. Tu coś mi jęczy. Mogę tu przejść dalej? Nie mogę, tu jest kamień. Dobra, cofam się stąd. Mam nadzieję, że za mną teraz nic nie ma. Okej. Okej, jakiś domek. Poczekajcie. O ty kurwa. To jest woda. O kurwa, on tu stoi. Patrzcie, on tu idzie. To jaki debil. Dobra, idź stąd, bo chcę wejść do tego domku. O kurwa. Dobra, poczekajcie, on świeci teraz tam. Świeci. Kurwa. Jebańcu, no! Kurwa. O, nie zabił mnie, dobra, biegnę. Zajebiście, myślałem, że mnie zabije. Po coś tak skradałem godzinę tu? Dobra, nie wiem, gdzieś wlazłem. Hop na dół. Okej. Dobra, co jest? Aha, okej. Okay. O kurwa! Pierdolony! Uniki robię! O, to se kurwa <laughs> zrobiłem. <laughs> No to jak ja mam go ominąć? Jak ja się nie mam tam gdzie schować chyba nawet. Albo nie spojrzałem. Dobra, nie wiem. Czekajcie, położę się w tej trawie. I co jest? Gdzie ja leżę? Gdzie ja? A, ja już zeskoczyłem na dół. Dobra, jest ten gówniarz. Dobra, ja będę za nim szedł. Najprościej będzie. Okej. Okej, okej, dobra. Dobra, to by się zgadzało w takim razie, jeżeli ja nie muszę ich omijać. Idziemy dalej. Cały czas przed siebie.
Stój. Tam jest drzewo, dobra, ja po tym drzewie muszę iść na pewno. Oni mi dali taką podpowiedź. Mówię wam. To na sto procent jest to. Rura, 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 Michaś, Michaś, rura, idź, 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 cały czas się nie zatrzymuj, nie zatrzymuj. Fajnie mi się te ręce we krwi świecą. We krwi świecą. O kurde, spadłem gdzieś. Co teraz? Ja nic nie widzę przez tę wodę. O kurwa, o kur... No połóż się! No połóż się! Ja... Czemu ja się nie mogę położyć w ogóle? Co jest? Poszedł, poszedł sobie, patrzcie, poszedł. Ja mi za nim? Nie. Idę tam. No coś jest tam, coś jest tam, coś jest tam, coś jest. Kamera, dobrze!
How many corpses did you pick up?
Jezu, dobra, dajcie mi zapisywanie, proszę was. Dlaczego?
I keep coming back earlier.
Dobra.
What the fuck?
Eee, czy coś tu jest? Od razu to przetrzepmy. Tam były drzwi. Tu też, ale dobra, to pewnie będzie wszystko pozamykane. Jezu! Kurwa! Co to jest, kurwa? Gdzie ja mam w ogóle iść teraz? Boże! To znowu to? Nie chcę żadnych wisielców. Kuźwa, puśćcie mnie. Przecież ja już tu byłem. Hmm. Ja pierdolę, serio?
Is that a phone?
Telefon? Gdzie on dzwoni? A! Co to kurwa było? Gdzie ten telefon dzwonił? Ja pierdolę. Spierdalam. No spierdalam stąd. Gdzie? Gdzie to kurestwo jest? Ty kurwa! Odpierdol się! Odpierdol się, powiedziałem. Ty tępy chuju. Jezu, jak mnie barki bolą ze strachu. Nienawidzę tej szkoły, tu jest tak kurwa cicho. Na raz. Na raz.
Ty pierdolony skurwysynu. Gdzie to dzwoni jebaństwo? Tu? Tu. O, jest, dobra. Pierdolę, nareszcie.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help.
To mnie wyciągnijcie.
We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Ja pierdolę. Kurwa. Spierdal. O ty kurwo! Gdzie to? Gdzie, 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 gdzie? Jebańcu. O, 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 dobra, kurwa, nie wiem, gdzieś wchodzę, kurwa! Jezu! Co? Już? Tak szybko? No dobra, ja to se chwilę jeszcze pogram! Kur... O kurwa, ale refleks. Zamykam. Dobra. Żeby mi przez okno nie zabił. Dobra, jest bateria. Kurde, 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 dobra, szybko na raz. What the fuck? Gdzie ja jestem? Gdzie ja żem polazł? Kurwa, jakieś domki. Jezu, ta gra jest chora. Zamknięte? Serio? To? No dziwne w sumie, jakby otwarte było, nie? Dobra, ja już kochani pół godziny nagrywam, więc ostatnie dosłownie minuty i będziemy kończyć ten odcinek na dzisiaj. Co ja muszę w ogóle zrobić? Cały czas tej drogi do kopalni szukać? Jest jakieś zamknięcie czegoś. Dobra, bandaż, super. Nie wiem, gdzie znowu jestem. O, otwórz to! Bateria, super. O kurwa, tu coś leży, to kołdra. Zamykam okno, żeby nie było przeciągu, w razie co, jak tam ktoś leżał. Ty kurwa, to idzie za mną! Jebaniec, patrzcie go, kurwa. Jak ja mam go ominąć, debila? Dobra, wiecie co? Ja se pójdę na tym mikrofonie w sumie. Poczekajcie. Rozejrzyjmy się wszędzie, dosłownie gdzie się da. Czy ja mogę gdzieś przejść, bo... Nie wiem, będę szedł cały czas z tym włączonym mikrofonem.
Tu, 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 tu. Nie ma nic. Kurde. Oj, monitor mi się za pięć minut wyłączy i bateria też mi zaraz padnie. Dobra, poczekajcie. Co ja muszę zrobić?
I can still find my way to the mine.
Znowu tą kopalnię znaleźć muszę. No ile ja będę tej kopalni pieprzonej szukał? Tu? Nie wiem, wejdę do tego domku, kurde. Bateria. Patrzcie, kolejna bateria. Ile tych baterii dzisiaj znajdujemy? A ja stąd przypadkiem nie przyszedłem? Na sto procent. Dobra. To wezmę jeszcze ten bandaż. I skoro ja stąd przyszedłem i się cofnąłem, to ja muszę iść przed ten domek. O kurwa, to idzie tu gdzieś z prawej strony, bo słyszałem. Gdzie to jest? Poczekajcie, skitramy się gdzieś tu. Gdzie to jest? Ty, ja tego nie widzę. Kurwa, to gdzieś tu jest. Idzie tu zza domku. Albo w domku? Gdzie to kurwa stoi? To ja nawet nie wiem, gdzie to kurwa stoi. Ożeż kurwa jebana. Dobra, ja tam muszę przejść jakoś. Nie wiem tylko totalnie, jak ja mam to zrobić, serio. Ale spróbuję tam przejść. Jak zginę, to kończymy. To gdzieś tu stoi. O kurwa. Dobra. Co, już? Już? Ej, dobra, wiecie co? Poczekajcie, ja to spróbuję zrobić ostatni raz. Dosłownie na raz to przebiegnę. Serio. Może mi się uda go jakoś ominąć, bo ja to muszę przejść. Dobra, dawajcie na raz, kurwa. No nie gadajcie, że mi się udało. Zajebiście. Udało się. Dobra. Przejdźmy dalej, może nie zginę. I będziemy, kochani, kończyć ten odcinek, bo już nagrałem go ponad pół godziny. Fajnie, że się udało to przejść. Naprawdę super. Aczkolwiek chciałbym zaznaczyć, że to był chyba najstraszniejszy odcinek, jaki nagrywałem. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze tylko przez to drzewo. Akurat mamy zapisywanie. Idziemy. Dawaj, biegnij, ziomek. O kurwa, to do mnie strzela. Hehe, dobra. Nie wiem, przebiegnijmy się na dół. Już tak totalnie na raz, żeby tylko zobaczyć, co się gdzieś wydarzy. Może to jakaś cutscenka będzie, czy coś. Kolejne zapisywanie mam? Dobra, idę na górę. Może tak się to fajnie nagrywa, że aż mi się nie chce kończyć tej gry. On do mnie strzela cały czas, patrzcie. Dobra, uciekniemy mu jeszcze. O kurwa, coś mnie trafiło, jakiś kaktus czy coś. Wskakuj na górę. O, bateryjka, fajnie. A nie, co to było? To bandaż chyba. Gdzie mam wejść? Co jest? Tu? Czy na dół? A, na dół, dobra. Jezu! Co to było? Dobra, zdychaj.
O Jezu, to już gdzieś za mną strzela. O kurwa. Co to kurwa jest? Jezu! Boże, niech ten odcinek się kończy. Skacz, dobra, lecimy na dół, fajnie. I chyba mamy w drogę w kopalni. No to zajebiście. Zajebiście po prostu spadłem. Po prostu zajebiście. Dobra, akurat...
We gave you.
Dobra, kochani. W tym miejscu kończymy ten materiał. Także ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli ten materiał wam się oczywiście spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie na dole jakiś pozytywny komentarz, czy chcecie więcej odcinków z Outlasta, czy chcecie je trochę krótsze, czy jeszcze dłuższe. Jak zdecydujecie, tak będą trwały te odcinki. Także ja się z wami żegnam i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Cześć!